I got a big surprise.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons T D pięć, czyli, czyli z naszych małpek na serwerze SafeMod i dzisiaj oczywiście kolejna misja specjalna. E, dzisiaj, jak widzicie, wziąłem sobie domek, który jest tych odkurzaczy. On jest dosyć przyjemny. Macie oczywiście zwiększony zasięg. Tu macie, jeśli po wyjściu będzie chyba bardziej spowolniona, tutaj, że będzie mógł zasysać jeszcze banany przy okazji. Dwa upgrade takie bardzo ciekawe. Wziąłem je bardziej temu, bo nie mam pomysłu, czym tutaj tak naprawdę grać. Będziemy teraz grali w misję z pięćdziesięcioma, e, niebieskimi balonami, czyli z balonami o nazwie, e, Mo, e, Moabs. I mamy do wydania pięćdziesiąt tysięcy kasy. O, ja mam podwójnie, bo mam ten upgrade. O, to mi troszeczkę średnio pasuje, więc pozwólcie, że ja go wyłączę w tym momencie, bo ta misja jest specyficzna, bo tu macie, ma, macie konkretną ilość kasy, więc lepiej, żeby tego upgrade'u w tym momencie, żebym ja nie miał, żeby faktycznie jak jest to misja na taką ilość kasy, to nie taka ilość kasy będzie. Oczywiście wam tłumaczyłem ostatnio, że pierwsza rzecz, którą wy powinniście kupić, to oczywiście jest ten upgrade, który da wam podwójną kasę, czyli nie kupujcie sobie ża-, żadnych bu-, budynków, tylko i wyłącznie upgrade'ujcie od razu, y, tamtą rzecz, bo to jest tak bardzo, bardzo ważne. Jak mówiłem, wzięliśmy sobie odkurzacze, tak samo je będziemy tutaj wykorzystywali głównie w naszej tej zabawie. Y, je można fajnie tutaj zupgrade'ować. Polecimy te dwa podstawowe upgrade'y i zrobimy jeden pełny upgrade na wciąganie balonów, tych sp-, oczywiście specjalnych. Tutaj zrobimy upgrade w drugą stronę. Nie wiem, czy to ma szansę być, czy też nie, ale z miłą chęcią to oczywiście przetestuję. Teraz zrobimy na wciąganie ich. Mm, I tak naprawdę mamy teraz jeszcze dwa i pół, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tysięcy. Więc zrobię to w ten sposób, że tutaj jeszcze zamontuję kolejny gdzieś w tym oto miejscu. Go zrobimy też na wciąganie oczywiście sterowców, że to będzie ważniejsze. No i teraz dodatkowa rzecz, to jest, zbudujemy się teraz albo inżynierów, strzelić sobie, chociaż jeszcze bym chyba strzelił jeszcze jednego tego. Tak, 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 tak. Wiem, że możecie się tutaj zdziwić od tej command save, co ty w ogóle robisz, przecież one nie zabijają. One właśnie zabijają i to dos-, dosyć fajnie, ale są bardzo ciężkie, e, w swoim, w swojej zabawie, więc że tak to powiem. I strzelimy sobie do tego zestawu ninja tylko i wyłącznie na zestawie tak jak macie, czyli bez tego, e, ra-, ra-, razy pięć, gdyż wydaje mi się, że na niego kasy może nie wystarczyć.
Mm, kurczę, ten razy pięć byłby bardzo fajny. No przynajmniej w jednym strzelimy go w takim razie. No i dobra, jeszcze oczywiście zupgrade'ujmy tutaj jeszcze jedną małpkę naszą. Chyba że damy tutaj, nie wiem, tego, tego, a może tą zwykłą naszą najprostszą małpkę. A strzelmy tą najprostszą gdzieś w tym miejscu. Oczywiście pa-, pamiętajcie, że pierw muszą te balony nam się rozwalić, więc oczywiście stawiam to niżej, niżeli normalnie bym to mógł postawić. Oczywiście piach chce, żeby on się pierw rozwalił, a dopiero później będziemy coś kombinowali. Eee, aha, oj, niepotrzebnie robiłem taki zasięg tak, w takim razie. No dobra, nieważne. Lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. On teraz go wciąga i go niszczy i, i rozwali. To właśnie o to chodzi. I teraz jest jeden wielki rozpiździel. Nie wiem, co to będzie. Chyba jednak nie będzie to udana walka. Chyba na pewno nie. No cóż, spróbujmy w takim razie jeszcze jedno podejście. Już wiemy, że te nasze wciąż wciągające baloniki są bez sensu. Tutaj prawie nic one tutaj nie dają. Więc polećmy jakimś standardowym buildem. Czyli powiedzmy, zamontujemy sobie tutaj mm, jedną tą strzelającą. Ja ją zupgrade'uję. Tak, bo ja lubię mieć te zupgrade'owane. Eee, dostrzelamy sobie do tego się, nie wiem, czy nie lepiej już byłoby zamontować tych oto panów zupgrade'owanych z tym. Oni są paradoksalnie dosyć tani, a ich damage jest naprawdę bardzo dobry. E, tylko oczywiście nie mam tutaj bu-, budynku na nich. E, i wiem, że to będzie oczywiście minus teraz z nimi. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ustawiam tutaj na strongi oczywiście teraz, przy tym strzelaniu. Strong. Tylko jeden zap-, zupgrade'owałem na ten poziom lepszy, ale mam nadzieję, że to mi wystarczy jak najbardziej. Mm, I tu też na strong. Wszyscy, wszyscy mają strongi? Ci tak, wszyscy mają, więc to jest w porządku oczywiście. Dobra, dostrzelimy sobie jeszcze tych kilka. Tych naszych bumerangów. Ja ich bardzo, powiem wam szczerze, że ostatnio polubiłem. Są oni dosyć mocni i dosyć fajnie mogą oni tutaj dupę uratować w takich oto walkach. Mm, dobra, w takim razie zrobimy jeszcze tylko jednak upgrade na to. No i kolejna druga próba, drugie podejście do tej misji. Jedna bomba już leci. Druga bomba. Trzecia bomba. I czwarta bomba. Ok. Cztery bomby poleciały. I teraz to systematycznie będzie musiało być rozwalane. I coś czuję, że może też być niekoniecznie tak, jak ja bym chciał, ale zobaczymy. Na razie jest tak w miarę... A nie, czekaj, kasa mi rośnie, kurczę. Nie zauważyłem tego, że ta kasa rośnie w tej grze.
Okej. Szczerze sądziłem, że ta kasa w ogóle nie, nie, nie będzie rosła. Ej, czyli nie jest takie trudne w takim razie. Poważnie myślałem, że kasa nie rośnie w tej misji. No ale dobra, misja poleciała bardzo szybko, więc dlatego pewnie spodziewajcie się, że ona będzie razem z tamtą poprzednią, bo tak naprawdę nie mam powodu, żeby dawać ją innego dnia. Więc dziękuję i do kolejnej misji. Mam nadzieję, że będzie dłuższa, bo jak będzie znowu krótka, to wrzucę ją razem, znaczy takie dwie misje zrobię naraz. Więc dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej wszystkim!